Olina wali.
Pa, pa, ole kujno.
Dzień dobry.
To było... Ej, jesteś na minusie z aurą. Ja nie, nie wiem, co powiedzieć. Ja nie wiem, co powiedzieć. Ja nie wiem, co powiedzieć.
Wiem, co robimy. Ma, a macie gotówę?
Co? Nie.
Amar, masz gotówę? Eee, nie. Mam na koncie. To was jebać.
Ja też. Ej.
Ej. Przesada?
No.
Bo ja dopiero się rozkręcam, maleńki, co ty kurwa myślisz? Że wuja jest jakimś jebanym leszem, co już kurwa idzie spać? O, kolego! Nie, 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 nie. Ja dopiero się kurwa rozkręcam. To, to jest godzina, w której wujek dopiero zaczyna się kurwa bawić. Widzowie, hype train na poziomie siódmym. Może by ktoś tam przykurwił tej dziwce. Dobrze mówię czy nie? No, no.
Dobrze! Dawajcie kurwa na ten poziom ósmy.
Smorason, dzięki za pięćset biców.
No.
Kosa, dziękuję za sto biców. No i kurwa cyk, ja zapalam papierosa w tym momencie. Ja jestem teraz, wiesz, że ja jestem teraz w swoim żywiole? Bo jest woda? Ja teraz, ja jestem teraz niepowstrzymany. Ja teraz, jakbym dostał sto złotych donata, to normalnie nakurwiam z tobą sparring. Cię rozpierdalam. Bo, bez oktagonu. Cześć, yy, imbecyl. Co ci się dzieje?
Patrz, jak, jakaś dziwna rzecz się kurwa dzieje.
Ona tak, hej, a Klaudia już. Jezu.
Ma, mało gazu, mało gazu. Co? Pięć dych? Ale ja tego nie widzę. Nie.
Jestem magiem ognia.
Moja droga, dawaj mi tu.
Jestem magiem ognia. Jestem magiem... Wiedziałem kurwa, że jestem awatarem. Wiedziałem kurwa, że jestem awatarem. Ej! Ej!
Oj!
Nie działał, nie działał kurwa tyle razy.
A daj jeszcze raz. Ja jestem masochistą. Uuu, dobra.
Kurwa, wiedziałem.
Ale czemu ty jednym?
Amar, wiesz, że my z Nawką pięć minut dmuchaliśmy w tego i, i on się,
O, teraz boli bardziej.
Ej, dmu ej, dmuchałaś mi w zapalniczkę?
i on się zgaszał.
Pojebało cię?
Ale tylko ostatni raz jak tak robiłeś ten.
Dzięki za sto złotych, bracie. Właśnie mi baba napierdoliła, ale to ostatni raz jak to widzisz. Jezus.
Tak było podczas innej wróży, która mi zaburzy, to chyba od początku trzeba. Zacząć chodzić po mieście i błogosławić ludzi.
Co pragniesz?
Mega.
Przede wszystkim siły, mocy, energii. Wspaniałych ludzi wokół siebie. Jesteś osobą, którą dominujesz. Lubisz dominować. Czeka cię podróż. Daleka w oddaleniu. Co lubisz? Muzykę. Ciemne kobiety. Nie. Masz powodzenie. Braci masz? Od domu, gdzie byłaś?
W Barcelonie.
Na widzę, ale bardzo cię to sprzyjało, że chciałaś wracać.
Chciałam wracać właśnie.
Ale tym wzrokiem tym, rozumiesz, że tam pięknie jest, o to chodzi.
No, no jest, no. No mój narzeczony tam jest.
Chciałem uratować przed demonem. Chciałem uratować przed demonem. Taka rola awatara, nie zrozumiecie.
Jaczką nie jesteś, ale w towarzystwie potrafisz.
Ty, ty jesteś awatarem.
O, ona tak.
Ty będziesz wo... Co? Jemy, jemy, a co?
Tak, kurwa, odpierdol się człowieku, bo ci wyjebie. Kurwa, jecie to? Debilu jebany! Pestka, pestka, przepraszam.